Nie bój się iść naprzód. Przyszłość przychodzi niezależnie od tego, czy jesteś gotów, czy nie. Wszyscy wokół narzekają na świat wirtualny, na internet, na komórki, na tablety. Mówią, że to pułapka, że dzieci spędzają za dużo czasu przed ekranami, że relacje się rozluźniły, a świat kiedyś był lepszy. A ja, ja jestem wdzięczna. Wiem, że to może brzmieć zaskakująco, niemal prowokacyjnie, ale naprawdę jestem wdzięczna za rozwój technologii, za to, że mogę mieć w dłoni dostęp do niemal całej mądrości świata, że mogę czytać, uczyć się, poznawać, rozwijać dokładnie wtedy, kiedy tego potrzebuję, bez kolejek, bez granic, bez czekania na przesyłkę z drugiego końca świata. Wystarczy kliknięcie. Kiedyś marzyłam o książce, która była niedostępna w Polsce. Dziś wystarczy, że pomyślę i mogę ją mieć w ciągu minuty. Ściągam na iPada i zaczytuję się. A jeśli książka mnie poruszy, kupuję ją też w papierze, by mieć ją fizycznie obok siebie, bo kocham i jedno, i drugie. Wygodę cyfrowego świata i namacalność prawdziwych stron pachnących tuszem. Dzięki internetowi spotkałam ludzi, których w żaden inny sposób bym nie poznała. Dzięki technologii mogę dzielić się swoimi myślami, inspirować, mówić o Bogu, o wdzięczności, o tym, co dla mnie ważne. Gdyby nie to wszystko, ty też być może nie czytałbyś tych słów. A przecież to nie pierwszy raz w historii, gdy coś nowego budzi lęk. Pamiętam, jak kiedyś mówiono, że książki mogą zaszkodzić kobietom, bo nadmierne czytanie rozprasza, osłabia moralność i przeszkadza w obowiązkach domowych. Serio. Był taki czas, a potem, potem książki stały się symbolem rozwoju, wykształcenia, światła, a dziś walczymy o to, by dzieci w ogóle je czytały. Teraz obawiamy się internetu, ale kto wie, może za kilkadziesiąt lat to właśnie cyfrowe wspomnienia będą cenniejsze niż stare fotografie. Może komuś uratują życie, może to one staną się przestrzenią modlitwy, spotkania i przebudzenia. Nie chodzi mi o bezkryty- bezkrytyczne przyjmowanie wszystkiego. Technologia, jak wszystko inne, potrzebuje mądrości, ale nie chcę zatrzymywać się w epoce kamienia łupanego tylko dlatego, że boję się tego, co nowe. Zmiana to nie wróg, zmiana to znak, że żyjemy. I jestem za to wdzięczna, że potrafię nadążać za światem, że rozumiem, a przynajmniej próbuję zrozumieć, dokąd to wszystko zmierza, że nie trzymam się kurczowo tego, co znane, ale z ciekawością patrzę w stronę tego, co możliwe. Bo we mnie, bo we wszystkim chcę dostrzegać dobro, we wszystkim chcę szukać sensu, bo wiem, że jeśli patrzę sercem, a nawet ekran może stać się oknem do czegoś większego.